Nie kochacie, to nie zostawicie, prawda?
Prawda.
Więc pokaż, że kochasz swoją mamę. Dobra, czyli chcesz... Siema!
Siema Geluś, elo mordo!
Cześć.
A, a twoja dziewczyna jest piękna, wiesz o tym?
Dzięki.
Yy...
No, a mam takie pytanko, a dodałbyś mnie na forcie?
No? Yy... A dobry masz poziom?
No, mam sto pięćdziesiąty piąty.
Tak?
I tak nie doda.
Co?
Bo ty nigdy nie dodajesz.
Dodam.
Nie dodasz.
Mógłbym
Dodaję ich.
Nie
też z twoją
Do...
dodajesz.
dziewczyną zagrać. Mógłbym też z twoją dziewczyną zagrać.
Ale ja nie gram.
No, ale moglibyśmy.
Ale ja nie gram.
Patrz, podrywa się na Fortnite'a!
<laughs> Nie no, Geluś, ale zagramy?
Yy, kiedyś może zagramy. Napisz.
Ej, a mam takie pytanko, a mam takie pytanko.
No? No?
A znasz Migdausa kota?
A co to jest?
No, kot Migdao! W YouTubie, ty mu zdjęcie chyba tam robiłeś.
A, to ten, co ci pokazywałem go. Ten, co mu sto tysięcy wbiłem.
No, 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 właśnie to jest ten.
A.
To ci pisałem, że, że ten, wczoraj, że, że live'a z nim robiłem. Czy tam przedwczoraj.
A lubisz go? Lubisz go?
No? Bo gruby jest.
No, on jest spoko, on jest spoko, tylko jest strasznie gruby. A wiesz, jaka ty, jak jego dziewczyna się nazywa?
Jak?
No wiesz, jak się nazywa?
No nie wiem.
No bo ma głos jak normalnie z telefonu dla prostytutek, nie?
Co?
No nie?
No nie wiem, Byniu, no ja jej nie słyszałem nigdy w życiu.
No jak ja tam oglądałem jego live'a, to no tak. Hej, misiu, zagraj mi. No tak słyszałem, nie?
Byniu.
A ile ta twoja dziewczyna ma lat?
Kobieta o wiek się nie pyta.
No wiem, ale jesteś taka piękna, żebym cię chciał poderwać, no ale jestem jeszcze za młody. Na ciebie, bo wiesz. <laughs> Nie no, sorry za cringe, ale mam takie pytanie, Gelu. Zagramy dzisiaj wieczorem?
Yy, może zagramy.
A to mogę ci wpisać mój nick, mnie dodasz?
Napisz do mnie na Instagramie, to cię dodam.
O dobra, tylko mi odpisz, odpisz mi.
Dobra, no.
Dobra. No to miłego live'a, no.
Okej. No?
I, i, i jeszcze coś ci miałem mówić, ale zapomniałem.
No?
Yy, czekaj, a planujecie dzieci?
Mamy już.
No, a, a takie prawdziwe.
Kiedyś.
Chcesz mieć ze mną dziecko?
Kiedyś.
Tak?
Tak.
Chłopczyka?
A skąd ja mogę wiedzieć, co, co zrobisz?
Yy, chłopczyka i dziewczynkę.
Ale romantycznie. A może dwa w jednym, chłopaka i dziewczynkę, nie?
Zrobimy Twixa.
Nie.
Dwa batoniki.
Tak, zróbcie, zróbcie.
Sam se zrób.
No ja mogę, no ale wiesz, nie chcę Gelusiowi odebrać dziewczynę.
Ale że co? Co? Nie, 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 nie. Yy, o, oj, Byniu. No, no, no. Pan prokurator, pan prokurator.
Nie no, nie no, żartuję, żartuję, ale ja jestem legalny, mam piętnaście lat, więc spokojnie. Ale ten, mi chodzi o takie coś, yy, że mm, jak będziecie mieć dziecko, to ja bym mógł być ten, waszym takim, takim wujkiem.
No? Tak?
A skąd jesteście?
Yy, z Warszawy.
No dobra, nie pierdziel mi tu trzy po trzy, gadaj prawdę.
Dobra, Kraków, przeprowadziliśmy się wczoraj.
No, <laughs> a ja jestem y, z Podkuja.
Dobra, ogólnie nie wiem, czy wiesz, ale wujek, y, wujek tutaj y, daje najlepsze prezenty, więc musisz się tutaj, musisz się wykosztować.
Wykosztować.
No, no, no. No, no.
Więc jak będziemy mieli y, małego Jasia
Albo Franka, Franka,
Nie.
albo Franka, jak byśmy nazwali dziewczynkę?
albo Kacperek, Kacperek. Zosia.
Genowefa.
Czemu Genowefa?
No bo jak ty tak, ty tak chcesz chłopczyka nazwać?
Ej, tak, będziecie mieli córkę, to ja ją chcę poderwać, bo będzie taka piękna jak mama pewnie.
No?
<laughs> Bo się zaczerwienie.
Byniu, przecież ona będzie piętnaście lat młodsza od... Nie, no jak piętnaście? Ty nie jesteś jeszcze w ciąży. Yy, ona będzie yy, z osiemnaście lat od ciebie młodsza.
No ale ja, tym szybciej, tym lepiej, nie?
Czemu? Tak?
No tak, róbcie szybko i zaczynamy zabawę, nie?
Młody nam chce córkę poderwać. Znaczy jeszcze nie narodzoną.
No i pieska macie fajnego, tylko ja mam owczarka niemieckiego i by waszego wpierdolił raz, dwa. A ile ty masz, dziewczyno, lat, tak, tak by the way?
Co?
Dzięki za cztery ziko. Cringe chat.
Bo ty masz dwadzieścia, Geluś, a twoja dziewczyna piękna, nie wiem ile ma.
Szymonek. Cztery złote. Cringe hat.
Kobiety o wiek się nie pyta.
Yy, ko... Kobiety o wiek się nie pyta, Byniu.
Kobiety?
Ale ja tak zgaduję, że ma, bo wygląda tak sexy, to mi się wydaje, że tak ma dziewiętnaście.
Kobiety. Sexy jesteś.
Wiem.
Tak?
A na Instagramie cię, ej, a mam prośbę, a zaobserwujesz mnie na Instagramie?
No, spytaj.
To jest takie...
Yy, nie, nie obserwuję.
Nie.
Ona też nie.
No ale proszę, wyślę ci gifta w Fortnite za tysiąc pięćset.
Yy, nie, ale mogę ci lajka zostawić.
A ja nie mam zdjęć.
Yy, no to jak dodasz.
No to dodam takie jedno z czarnym tłem, ten, ale to dodaj, to ten, ja ci na Instagramie napiszę i mnie dodaj ten w forcie.
To dodaj dla mnie.
No dobra.
Dobra.
Okej, to idziemy dalej. To na razie.
Pa.
Elo, kocham was.
Yy.
Ale bardziej tą dziewczynę. Elo.
Dobra, chłopi. Piętnastolatek mi dziewczynę podrywa. Misiu. On ci powiedział, że cię kocha.
Ale skomplementował mnie bardziej niż ty.
Dobra. Co?
No.
Kocham cię.
A to nie jest komplement.
No ale to jest wyznanie.
No dobra, ale to nie jest komplement.
Ale to jest prawda.
Ale to nie jest komplement.
To jest prawda.
To nie jest komplement.
E, szczera prawda.
No to ja to ja wolę komplement.
E, mam cię skomplementować?
A teraz to się wiesz co zrób.
E,
Johnny Mielony. Dwa złote. Chłop co nakręca X.
Teraz to nie chcę.
mm.
Nagrzany był.
On?
No piętnastolatek.
Na ciebie?
No.
Tak?
Ciebie też.
Nie no, na ciebie. Mówił, że ty sexy jesteś. Nie mówił mi, że jestem sexy.
Mogę, mogłam mu siurka pokazać.
Ale nie... Nie pokazuj, bo bana dostanę za siura. Misia! Nie pokazuj siura.
Za późno, pokazałam.
No ale...
Zrobiłam tak.
To co ty, co ty robisz? Dobra, yy, mam cię skomplementować?
Nie.
Czemu?
Bo już nie chcę.
Czemu?
Bo już mnie piętnastolatek skomplementował.
Yy, puszczę ci czarownicę.
Nie chcę!
Yy, ale to dla ciebie.
Nie chcę.
Patrz.
Wiesz, co mi możesz włączyć?
Co?
Alana.
Yy, ale już Alan leciał.
No ale jeszcze raz.
Ale ja ci puszczę czarownicę, to jest lepsze.
Ale mnie to nie interesuje.
Ale...
A.
Nią resztę życia jednym spojrzeniem rzuciła na mnie urok czarownica.
To jest dedykacją dla mnie?
Póki nie otworzyła swojego ryja.
Tak?
Weź nie otwieraj ryja, proszę nie otwieraj ryja.
To jest dedykacją?
Już mnie wkurwia głupia cipa, proszę nie otwieraj ryja.
To się zamykam.
Weź nie otwieraj ryja, proszę nie otwieraj ryja. Weź nie otwieraj ryja, proszę kurwa zamknij pysk.
To... Znajdę ci chłopaka.
Nie chcę.
Znajdę ci. To ja sobie znajdę...
Zrobił mi ślimaka.
Myślałem, że ci siku zrobił.
Ślimaka mi zrobił.
Do ucha ci wsadził język?
No.
Nawet ja tak nie robię. Siema!